Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, korzystając z tego, że mamy produkt tak fantastyczny jak komiks Huberta Czajkowskiego o Zygmuncie trzecim, ja chciałbym z tej koniunktury skorzystać, to znaczy chciałbym na tej fali, jaką ten komiks wzbudził, na fali zainteresowania wśród czytelników, podpromować trochę swoich produktów, które z tymi czasami, z czasami panowania Zygmunta i poprzedzającą ją je epoką, korespondują silnie. Mam konkretnie na myśli dzisiaj Szkołę Nawigatorów, która już jest z nami jakiś czas, ciągle jeszcze jest, ja myślałem, że ona się trochę szybciej sprzeda, no ale bywa jak bywa, proszę Państwa, czyli ten numer Szkoły Nawigatorów, który poświęcony jest sprawom morskim. I ja nie będę go omawiał, tylko przeczytam Państwu fragment, fragment tekstu pod tytułem Kongres Szczeciński Stanisława Bodniaka. Teksty Stanisława Bodniaka, chciałem też podkreślić, nie są publikowane nigdzie. I w zasadzie zainteresowanie dla nich no jest żadne, zerowe. A to są bardzo ciekawe rzeczy, które powinny inspirować historyków, inspirować autorów. Mamy wielu autorów, którzy płaczą, że w dawnych czasach Polska nie interesowała się morzem. No to dlaczego o tym nie piszecie, ludzie? Dlaczego nie rysujecie o tym komiksów? Dlaczego nie robicie o tym podcastów? Co z wami? No więc może to, co ja teraz zrobię, kogoś zainteresuje. Stanisław Bodniak, Kongres Szczeciński. Nie będę czytał wstępu, zacznę od razu od pierwszego rozdziału. O pacyfikację północy. W ciągu szesnastego wieku dokonała się zmiana historycznych ról między dwoma morzami, Śródziemnym, kolebką wielu narodów, i Bałtykiem, lokalne dotąd mającym znaczenie. Na ten północny zbiornik wód przenosi się zwolna punkt ciężkości handlowych, a za nimi i politycznych interesów państw europejskich, rozpalając od drugiej połowy szesnastego wieku zarzewie długotrwałych konfliktów między panami bałtyckiego pobrzeża, usiłującymi w duchu średniowiecznej teorii o mare clausum rozciągać swoją jurysdykcję i hegemonię, zdobycz niepodzielną. Dyplomatyczne wysiłki o wpływ na Bałtyku, przerywane często głosem bojowych surm, zajmują tak poczesne miejsce w polityce tych państw w wiekach szesnastym i siedemnastym jako przewodni jej motyw, że historycy określili je terminem bałtyckiej polityki. Prologiem zbrojnych konfliktów jest pierwsza wojna północna w latach tysiąc pięćset sześćdziesiąt trzy do tysiąc pięćset siedemdziesiąt. Pierwsze starcie wszystkich bezpośrednich sąsiadów na Bałtyku – Polski, Danii, Lubeki, Szwecji i Moskwy, podzielonych na dwa wrogie obozy.
Podnietę do orężnej rozprawy dał upadek związkowego państwa Inflant, wywołany przeżyciem się średniowiecznych instytucji i wewnętrznym rozkładem tego organizmu bez centralnej siły jednoczącej. Zgon przyspieszyła Moskwa, która w odpowiedzi na pozwolski traktat inflancko-polski z roku tysiąc pięćset pięćdziesiątego siódmego rzuciła swe wojska na ziemię inflanckie i wśród wielkich spustoszeń zajęła szmat kraju, a przede wszystkim z dawna upragnione okno na świat, port Narwę, u ujścia rzeki Narwy, najdogodniejszy punkt łączący państwo carów z morzem, więcej, bo z zachodnią Europą. Wnet rozpocznie się nędzny ugonek kupczyków, jak nazywał Zygmunt August wyścig zachodu, ochłonny rynek zbytu otwierający przez Narwę widoki na ogromne zyski. Wnet popłyną do Narwy całe flotylle, by dostarczyć carowi broni, prochu, rzemieślników i towaru, ku trwodze państwa Jagiellonów, a radości moskiewskiego samowładcy. Prawie równocześnie z Moskwą pojawia się drugi pretendent do Inflant, Fryderyk, duński król, który w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym dziewiątym pozyskał biskupstwo ozylijskie dla swego brata Magnusa. Nadto biskupstwo rewalskie i opactwo Padis, wznawiając tradycję średniowiecza, kiedy to Dania posiadała protektorat nad Estonią. Najpoważniejszy udział w Inflantach, tak co do obszaru, jak i tytułu prawnego, przypadł Zygmuntowi Augusto-, Augustowi, który zajął terytorium po obu brzegach Dźwiny z portową Rygą, kluczem kraju, asekurując w ten sposób Litwę od północy przez Mo- przed Moskwą, a zarazem zdobywając w Dolnej Dźwinie ważną drogę handlową dla litewsko-ruskiej części swego państwa. Gdyby dał się ubiec Moskwie, <clears throat> od lat czyhającej na Inflanty, oskrzydlenie Litwy od wschodu i północy stałoby się faktem. O najzgubniejszych następstwach i już nie sama Narwa, jak w tej chwili, ale wszystkie porty inflanckie dostałyby się w moc carów i posłużyły za wyborną strategicznie wypadową podstawę dla dalszych ataków. Oczywisty więc interes państwowy nakazał usadowić się mocno w Inflantach, co jak wiadomo nastąpiło w drodze pokojowych układów w latach tysiąc pięćset pięćdziesiąt dziewiątym do tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym, uwieńczonych dobrowolnym akcesem Inflantczyków do Rzeczpospolitej Polskiej za cenę obrony przed Moskwą, gotującą się do nowych zaborów. Przed ostateczną finalizacją tych układów występuje na widowni jeszcze jeden pretendent do Inflant, Eryk czternasty. Król szwedzki, przez Finlandię ich sąsiad, i zagarnia Rewal, Estonii stolicę z Harią i Wirlandią, a w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym pierwszym i w następnym Parnawę i Weissenstein. Podział łupu, dokonany wśród kłótni, wzajemnych pretensji, zbrojnych wymuszeń uczestników, zdecydował o politycznym ugrupowaniu na najbliższą przyszłość. Zygmunt August stosownie do układu z mieszkańcami i Gotthardem Kettlerem cały kraj za własność swą bezsporną uważał. Iwan mało dba o prawne tytuły, co siłą weźmie swojem, swoim mieni, w czym scho- schodzi się z Erykiem. Dania czuje się pokrzywdzoną przez tego ostatniego.
W najtrudniejszym położeniu znalazł się teraz Zygmunt August, narażony już nie tylko na atak Moskwy, co było rzeczą naturalną, ale także reszty uczestników, a nawet protesty teścia Ferdynanda i Rzeszy jako zwierzchników Inflant. Na zastrzeżenia teścia pojawiające się na długo przed objęciem Inflant jedną miał odpowiedź. Nie może pozwolić, by Moskwa zawładnęła brzegiem morskim tej ziemi. Silniejszą nad wszelkie skrupuły okazała się racja stanu. Dla państwa Jagiellonów zajęcie Inflant to być albo nie być, bo to przemożny atut w zmaganiu się z carem, to jedyny sposób zagrodzenia drogi do morza dziedzicznemu wrogowi. W konsekwencji wyjścia polityki polskiej z długiej bierności należało gotować się do ciężkich zapasów. Z Moskwą wszczęły się one już w roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym. Mimo zawieszenia broni, na nowym teraz terenie inflanckim z Danią i Szwecją wchodzi Zygmunt w rokowania, przychylając się początkowo raczej ku myśli pozyskania Eryka, co znajduje wyraz w związku małżeńskim jego brata Jana z królewną Katarzyną. Jan i Katarzyna to rodzice Zygmunta trzeciego Wazy, przypominam. Przy równoczesnej odmowie ręki królewny Anny Magnusowi, braków, bratu Fryderyka drugiego, króla Danii. Latem tysiąc pięćset sześćdziesiątego drugiego roku pośredniczy Jan w układach jeszcze przed ożenkiem. Zygmunt August domagał się najpierw ustąpienia Szwedów z Inflant. Przyjąłby też oddanie sporu pod orzeczenie wybranych przez obie strony arbitrów. A nawet takie wysunął rozwiązanie. Rewal, Parnawa i Weissenstein pozostaną przy Eryku jako lenna Polski w zamian za znaczniejszą pożyczkę i alians przeciw Moskwie. Ponieważ jednak król szwedzki nie okazywał skłonności do kompromisu i przez uwięzienie Jana z żoną w tysiąc pięćset sześćdziesiątym trzecim palił za sobą mosty, trzeba było za innym oglądnąć się sojusznikiem i do walki się sposobić. Zygmunt August mniemał, iż w Inflantach sprosta przeciwnikowi, za to na morzu czuł się prawie bezbronny, podczas gdy Eryk rozporządzał liczną flotą wojenną, dostateczną do uzupełnienia potrzebnego materiału wojennego i wojska z krajów Rzeszy, gdzie posiadał przyjaciół. Należało temu za wszelką cenę przeszkodzić przez utworzenie floty. Nie była to rzecz jasna nowa dla Zygmunta Augusta, rzecz nowa dla Zygmunta Augusta, przecież już w roku tysiąc pięćset pięćdziesiątym siódmym w obliczu wojny z Inflantami uczynił pierwszy krok w tym kierunku, powierzając straż na morzu obywatelowi z Elbląga, Tomaszowi Serpingowi, którego mianował admirałem nad trzema okrętami z odpowiednią załogą. Serping miał przeprowadzić wówczas szczelną blokadę Inflant, chwytać wszystkie statki tam lub stamtąd płynące i na wypadek oporu przy użyciu siły odstawiać do portu w Królewcu jako bazy operacyjnej. Obok niego działał Dunin Wąsowicz jako królewski kaper. Po otwarciu Narwy wznawia Zygmunt August akcję kaprów i wydając zakaz żeglugi zwrócony do wszystkich władców Europy. Teraz zachodzi potrzeba blokady Szwecji, co można by było uskutecznić przez wzmocnienie zastępu kaprów. Wobec tego król Zaciąga w służbę nowe okręty i pozostawiwszy na czele całej floty Macieja Szarpinga z Gdańska, poleca zatrzymywać wszystkie statki, żeglując do Narwy lub Szwecji. Zabiega też o pomoc na morzu Gdańszczan, księcia Albrechta, Lubeki, brandenburskich margrabiów, książąt brunszwickich, meklemburskiego i pomorskich, przedstawiając im, że Eryk kusi się o panowanie nad Bałtykiem i celu dopnie, i gdy celu dopnie, stanie się groźny dla wszystkich. Wzywa więc do zamknięcia mu dróg i sparaliżowania akcji werbunkowej. Dla tego samego celu poszerza lenno w Prusach na starszą linię Hohenzollernów. Proszę Państwa, mamy tutaj wyjaśnione ustępstwa Jagiellonów wobec Prus i wobec ludzi, którzy jeszcze jesteśmy za życia Albrechta, ale wkrótce Albrecht umrze, i wobec ludzi, którzy po Albrechcie przejęli, czyli Brandenburg, czyli Hohenzollernów z Brandenburgii przejęli opiekę nad jego synem, który był, jak to się kiedyś mówiło, niedorozwinięty, czyli był zaburzony intelektualnie i rozwojowo. Dygresja. Wśród tych przygotowań przyspiesza ostateczną decyzję zbrojnego wystąpienia wybuch wojny w czerwcu tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego roku między Szwecją i Danią sprzymierzoną z Lubeką. Teraz nawiązuje Zygmunt August dawniejsze zdanie o rokowania, które toczą się w Stralsundzie i w Szczecinie, lipiec i wrzesień tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego roku, prowadzony przez kasztelana Franciszka Rusockiego, Gabriela Grabowickiego i Michała Brunowa, sekretarza. Kroki nieprzyjacielskie poprzedziły ich zakończenie tak w Inflantach, jak i na morzu, gdzie Wąsowicz i Szarping latem tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego ujęli dwa statki szwedzkie. Dnia piątego października stanęło w Szczecinie przymierze polsko-duńskie wymierzone przeciwko Erykowi czternastemu. Jako powód związku podają sojusznicy jego napad na Inflanty i złamanie pokoju. Zygmunt August zobowiązał się do wyrzucenia Szwedów z Inflant, odcięcia dowozu z Pomorza, Prus i Inflant oraz do przekazania Danii Parnawy i klasztoru Padis z przynależnym terytorium. Fryderyk miał na lądzie i morzu uderzyć na wroga. Poza tym obaj sygnatariusze przyrzekli sobie wzajemną pomoc i wolność żeglugi. Układ miał wiązać aż do szczęśliwego zakończenia walki lub do ugody z przeciwnikiem, do czego jednak może dojść jedynie za aprobatą i przyzwoleniem obu kontrahentów z udziałem Lubeki. Proszę Państwa, ten fantastyczny, pięknie napisany tekst yy, znajduje się w yy, trzydziestym szóstym numerze kwartalnika Szkoła Nawigatorów. Państwu szczerze ten kwartalnik polecam. Mam nadzieję, że będziemy jeszcze tę lekturę kontynuowali, bo ona się, jak powiedziałem, wiąże z sytuacją opowiedzianą w kadrach i na planszach przez Huberta Czajkowskiego, bo zaczynamy właśnie od tego momentu, czyli spraw inflanckich Zygmunta Augusta, jego relacji ze Szwecją, Jana trzeciego, jego żony Katarzyny Jagiellonki, szalonego króla Eryka czternastego, czyli tych wszystkich spraw, które w Polsce są zupełnie nieznane, bo optyka historyczna zostawiona, została przez literaturę ustawiona zupełnie inaczej. To jest też rzecz, która jest niezrozumiała kompletnie.
Że nie można skłonić ludzi do zainteresowania historią, a co za tym idzie polityką i tradycją polityczną, bez y, dziesiątek y, autorów zajmujących się y, omawianiem zagadnień historycznych w różnym duchu i w różnych kontekstach. I temu, proszę Państwa, kibicujmy, żeby takie rzeczy się zaczęły i żeby ludzie z pełną odpowiedzialnością, a nie tylko po to, żeby się zaprezentować, pisali książki, wydawali je, drukowali, wymieniali poglądy, kłócili się ze sobą, żeby z tego wynikło coś, jakiś ferment, który nas doprowadzi ku lepszym czasom i ku mądrzejszym pokoleniom. Tego Państwu i sobie życzę. Na razie polecam ten kwartalnik. Bardzo dziękuję, do widzenia, do usłyszenia.